Siemaneczko ziomeczki, dzisiaj jest ze mną Tomasz oraz... No halo, no wy tam.
Co, kurwa? A.
No, The Shire.
No, siema, Dyszajer.
I...
I Kachomanek.
Tak, dzisiaj będziemy expić sobie na Pandorze z dwoma gościami. Z tym mistrzem i z tym P.
Wiem. Kim?
Nie masz mnie znajomych.
Kto, ja?
No.
Na Pandorze cię nie mam.
No tak, mówiłem, żebyś mnie zaprosił dzisiaj.
Mm, nie chciało mi się.
No mi się też już zaraz się wylogowałem wtedy.
<laughs> No ja. To dzisiaj idę na mróweczki, o.
No rób jak chcesz.
Co tam, mistrzu? Jakie plany na dzisiaj? Który level? Mistrzu!
Ty mówisz do mnie?
Nie, do tego obok.
Ale nie, do mnie czy do Damazego?
Nie no, do ciebie. No kto jest mistrzem?
Aha. No nie wiem, które masz dwa pięć, jo?
Jo.
I chcesz dwudziestominutowy zrobić?
Mhm, tak mniej więcej.
No ja bym wbił trzy zero, ale znając ciebie pewnie dwa siedem wbijesz ledwo.
No widzisz, no tak jak przeczuwałem. <laughs>
<laughs>
No. A ty który dzisiaj wbijasz?
Ale na jakim świecie?
No na T na początku.
Dzisiaj?
Mhm.
Dzisiaj już nic nie zdążę, bo do końca zostało dnia jakieś dwie i pół godziny.
No ja, no. A na Pandorce?
Też pewnie nic nie zdążę. Na czym?
Na Pandorce.
Uuu, nie wiem, jakbym się wziął, to dzisiaj może jeszcze tak do siedem sześć. Ja ogólnie mógłbym mieć ten osiem zero już tam jakbym wstał sobie rano, nie? Ale po co?
No.
Bym za bardzo poniżył Damazego, wiesz o co chodzi.
No ja.
Co, kurwa?
No tak, jutro jest solówka, pamiętaj.
A jo, no tak, i cię zniszczę w końcu.
Tak, jutro będzie Soruwa, Kachomanek kontra The Shire. Będzie ciekawie.
No, będzie wszystko nagrane, chyba.
Że nikt tego nie nagra.
Chyba będzie wszystko nagrane.
Ciekawe, kto nagra. Ciekawe, kto to nagra.
Powiedziałem, że chyba, nie? To zależy, czy wygram, czy nie.
<laughs>
Aaaa. <laughs> Dobra.
Nie, no i tak pewnie wygram, ale nie wiem, czy będzie mi się chciał nagrywać taki bez sensu krótki film.
Nie no, na pewno moi, moi szlachetni widzowie cię obejrzą.
No ale no cześć, no co to za podnieta, jak ja mam tam siedem cztery, pewnie będę miał siedem sześć, żeby założyć sobie przy naszej, że i pokonam takiego sześć cztery.
A właśnie, ty kutasie, nie masz expi, to się już nie będzie liczyło, nie? siedem dwa, wyzwałem ci na siedem dwa, nie siedem sześć.
Ale wiesz, że ja już biłem siedem cztery, nie?
No to ja już nie chcę z tobą P V P, to się nie liczy. Jesteś oszustem.
No bo chciałem tylko tego pierka sobie wymienić, bo miałem jakiś tam gówniany pierek, nawet nie wiedziałem, że mam taki pierek.
Dobra, to dobij sobie osiemdziesiąty czwarty i chodź ze mną na P V P moim tancem. Będę, ja nie mam, ja nie mam rękawic.
Ty masz osiem pięć. Ty tam masz osiem pięć.
No tak. No to dobij osiem pięć, a ja się z tobą wezmę.
No co ty mi się... Kurde, gówniany zastępca, jakbyś mi nie tracił trzydzieści M, to bym mógł z tobą cię, mógłby cię pojechać, cześć, to było, byłoby easy.
dwadzieścia.
trzydzieści.
dwadzieścia.
trzydzieści.
Nawet nie wiem, że mieć dwadzieścia M, ale dobra.
I tak będą się kłócić przez resztę filmu.
No bo czaisz, on do mnie dzisiaj mówi, yy, gadam sobie z nim na Skype'ie i on do mnie mówi, że miałem dwadzieścia czy tam trzydzieści M na Pandorce, ja nawet nie wiedziałem, że tyle miałem, czaisz beka.
Ej, serio aż tyle miałeś?
To na masakrę, nie?
No to ładnie cię wychujał, kurwa.
A wiesz co ten bachor?
Ej, weź mu teraz zabierz to trzydzieści M z konta. No może daj mi zastępcę.
Ale nie no, czaisz, on mi kupił za całe kół, ale on jest kretyn, bo on mi kupił takie rozrzucane, on mi kupił tam, nie wiem, zbrój, zbrójkę z kochy, yy, zbrójkę tam, nie wiem, kurde, teraz kogo to chyba se dwójki jest jakieś, jo? To było se dwójki?
Okej, bijemy sobie Władkę, Władkę, co ja pierdolę?
Rumun, Rumun, ta zbrójka była se dwójki?
Co, zamknij ryj. Jaka zbrójka? Tak, te dwójki.
No ta na dziewięć sześć, no właśnie.
To jest hero, nie? Czy Uni?
Nie, Unii, Unii.
A, no to bieda.
Właśnie, po co ty mi kupiłeś zbrójkę na dziewięć sześć i na setny, jak dla mnie, nie wiem, od dziewięć sześć na setnym na Pandorze to nie wiem, będzie z godzina?
<laughs>
Ty jesteś kretyn, mi wydajesz? A dobra, przynajmniej to posprzedaję, ale... Sorry. Żal mi, żal kasy.
No jo, ale to on, no on kupuje na każdy level.
O, zdobyłem Unii na tropkę kolejne, czaisz?
Jo?
To samo, to samo, no to samo to ci dałem.
Na co? Na, na jaki level?
No tą zbroję.
No kurwa. Ja jebie, nie mogłeś czegoś lepszego dropnąć.
<laughs> Czaisz?
Mm.
Tak wbijam sobie moje pierwsze bicie i tak patrzę Unii na tropka, chociaż tropek nie brał tej zbrójki, nie wiem czemu.
Mm. A ty stoisz na alku?
No.
On pewnie miał hero, pewnie miał hero zbrojkę z niego.
Aliasa stoi jeden.
No mam hero, ale na akcji.
Ty, Aliasa można bić do siedem siedem, ja?
Mm, no.
No i git, ja go mogę jeszcze bić.
A, dostaniesz D B jak już, jak już tu przyjdziesz, dostaniesz D B.
O, jeszcze <laughs> posrało cię. A jo, bo zapomniałem, że ty tam, ty tam stoisz klanowo, jo?
Nie no serio, dostaniesz D B. Jak ja... Co?
Ty tam stoisz klanowo, jo?
<laughs> Tylko w dwójkę jesteśmy klanem, czyli dwóch ja.
Nie, ale ogólnie chodzi, żebym z, ja bym z tobą pobił, ale jak ty z klanem stoisz, no to dupa.
Ja i... Właśnie dzisiaj o pierwszej ma być Orlica, nie?
No wiem.
Pierwszej złożymy się na... napiszę... Yy, napiszę... Czekaj. Będzie o pierwszej na Orlicy. Może.
E, nikt nie będzie, bo te dzieci z twojego klanu już śpią.
Eee.
Ty jesteś dzieckiem.
Ty jesteś.
Ty jesteś bachor i tyle. Ty nie masz nic do powiedzenia.
Ty jesteś bachorem, weź zamknij mordę w ogóle.
Jesteś
Słychać po twoim głosie, że jesteś jebanym Arabem, no.
<laughs>
Tak, zamknij ryj, jebany kutafonie, dobra. Yy,
Dobra, czym ryj. Dobra, zamknij mordę.
Weź go na jutro, ja chcę to zobaczyć, ja to będę nagrywał.
jebać, jebać twojego maga.
Mhm, no, mojego mogę po prostu mi zazdrości, że na jakimś zwykłym świecie mogę mieć jakiś dziewięćdziesiąty tam trzeci.
Jasne.
A nie jak ty musisz...
Ja pierdolę, ja pierdolę te
Jo, ty się... Weź w ogóle, ty musisz na świecie prywatnym ledwo dobijasz sto pięćdziesiąty, żalisz się na filmie, że masz słabe I Q, bo nie umiesz robić umek, przykro mi, żal mi cię.
Żal mi Wiem, co?
No jo, no jo, ale faktycznie.
Wiem, mam chujowe eku i co z tego, i co kurwa, i co?
To jest nie masz E Q, E Q jest średnie, bo gorzej z sumkami.
No wiem, <laughs> tego mam tyle, że to chuj.
No, jak ja tam widziałem, to się prawie popłakałem tutaj.
Pocisk, kurwa, ledwo dałem radę na mrówkach, na, na jakiejś tam grupce wysokiej.
Ja muszę to wymienić.
<clears throat> Ty musisz całe kół wymienić.
Tam ryj, nie musisz tę mordę wymienić.
Nie, E Q masz... E Q nie ma, no ten, E Q aż takie słabe nie ma, nie?
No.
Tylko czekaj, mam pytanie, ten hełm to na który jest level? Co ty masz tam?
cztery, cztery, sto cztery, cztery.
No jo, no nie, to... Mm, trzeba już na ponad taki właśnie jak ty...
Jo, <laughs> myślałem, że to jest z razlaga, hełm.
Co nie, trzeba chciałem ci powiedzieć, że ten level co ty tak masz, nie, ten sto pięćdziesiąty, to tak nie ma teraz E Q, tak wiesz co level, nie? Tylko już właśnie tak jest rozmieszane, tak nie jak Szreder tam. Czekaj, Szreder ma dwudziesty piąty i ma broń na przykład co jeden level, nie?
No ja. Ty, już mam dwudziesty szósty, nie obrażaj mnie.
Ja, G G.
Wiem, G G. G G easy peasy, kurwa, lemon squeezy.
Mhm.
Kurwa, padłem na największej grupce, czteroosobowej.
Czaj, rzecz mi cię.
Sam syf, dobra. Ja się lognę na Wojkę na chwilę.
Dobra, przerwa. Dobra, wracamy. Już w pełni żyjemy. Tak.
No.
Dobra, idziemy znowu na y, te głupie mrówki. Nie no, jest osiem minut, a już mam dwa siedem prawie, więc jest luz. O, jakie kurwa ludy duże. <clears throat> No dobra, może masz rację, może cudem trzydziesty wbije.
Szreder kuchni.
Powiedz Szreder im, że ten, żeby cięłeś najlepszy fragment właśnie.
<laughs> Tak. Tak, bo właśnie ym, Damazego zabi, za, zabił sza, Szary Wilk, nie? A on ma sto pięćdziesiąt i go Szary Wilk <laughs> rozjebał.
Nie.
Nie no, dobra, przesadziłem, zając cię rozjebał.
Nie.
Ten twój sto pięćdziesiąt kurwa na hita, C B K mu weszło. C B B K.
Tak, Szreder.
O luju, luju, luju. Ten, Damazy, wbijaj na tym levelu, a nie ten piętnasty level biedny.
Biedny piętnasty level najlepszy, czaisz. Jak ci zajedzie krzywdę na swoim magu, to będziesz leżał i płakał.
<laughs>
Jaką ty masz postkę?
Łowca.
Łowca, ja.
Najlepszy.
To dobij chociaż tak z...
Kurwy jebane!
Znowu przejebał, tak.
Nie, nie przejebałem, po prostu kurwy mnie nie zaprosiły teraz, śmiecie. Znaczy ten, ten, który jest ma D, to kurwa awkuje cfel. Zaproś kurwa, bo ci łeb rozpierdolę. Masz dedy.
Patrzcie, jaki kozak, a na pewno w pizdę by dostał od każdego z jego klanu.
Chuju.
Zap czy nie, bo masz dedy, śmierciu.
Jo, to jest to zapki, czaisz? Jo, <laughs> masz ten śmieciu.
Który ma dedy? Ja?
Ty też i chuj ci w dupę. Czekaj, nie do ciebie mówiłem.
<laughs> I takie z nim gadanie, nie?
Znaczy mówiłem, mówiłem, że masz dedy, ale chuj mu w dupę, to mówiłem do tego typa, który mnie nie zaprosił.
Ten. Damazy, a twój klan ma tylko do sześć cztery level, czy kto tam jest?
Co? Tylko do sześć cztery i jeszcze jest założyciel, który ma sto siódmy i osiemdziesiąty siódmy. No to jest ta sama osoba.
Aha.
Ma trzy, ma cztery tak.
No ja, ale to jest mi trochę żal tych typów. Znaczy, jak on ma taki level, to czemu na przykład nie rozwinie swój klan i nie, oprócz Orlicy to jeszcze Królika i Remka by bili.
Bo po co? To ma być tylko pod Tylko to ma być tylko pod...
No nie wiem. Ja bym ten, ja bym na, ja bym wtedy doszedł do twojego klanu na pewno, nie? Jakby Królikowi...
Szczerze, ja też bym doszedł, bo ja bym wolał na królika iść na przykład, nie?
No dobra, to...
Znaczy, no wiem, bo ja mam i tak cztery, nie?
Dobra, jak chcecie dojść do klanu, to, nabi... to musicie mieć sprzęt przynajmniej, spokojnie.
No dobra, stałem jest easy na Pandorze, jak tu ten, jak ja biję jakiegoś stworka i mam wciąż dropa, nie?
Dobra.
Nie no, ale stary, serio easy.
No, to jest naprawdę easy.
<laughs> Szreder chyba dwudziesty siódmy to jest.
Jak ja na telabelu y, ten, tak mam już nawet duży zysk z tych normalnych tam itemków, z expa, to co dopiero tego. To co dopiero by było na Pandorze, jak tam jest to stworek, e, e, ten, drop.
No właśnie. Ciek tutaj ja mam pełne eku, teraz nie wiem, co mam z tym gównem zrobić sam. A zbieram tylko poty, szczerze, i te za dwa K maski ich.
Kurde, niech się drze.
Dobra, już nie zbieram, już nie mogę nic zbierać, nie? Już mam full E Q, nie? A jeszcze chcę iść na tą pszczołę na koniec, czy tam osę, czy jako na tą wielką mrówkę, nie?
No.
O, dwa siedem wbite, kozak. Dalej bez umek. Ciekawe, na jakim odcinku będę umki robił. Ej, chyba zaraz po tym odcinku zrobię odcinek, jak robię sobie te krótkie umki. I z mrówek na przykład idę na Zulu, Symulusy, czy jakieś tam inne gówno. No. Ogólnie no to odcinek dzisiaj jest dosyć przyjemny, nie? No. Dzisiaj easy exp, jeden dead na razie tylko, więc jest pięknie. A, dobra, dobra. E, Kachomanek chyba na chwilę go nie będzie, niestety.
E, no, napisał. Matka wbiła do pokoju.
Cia, co, co? No. Tak, nic nie trzeba mówić. No niestety przez chwilę go nie będzie. No, bo powody są nieważne tego zdarzenia, ale no niestety, no.
Powody są nieważne. No. Jest.
Tak. I właśnie mam zamiar dzisiaj wbić tak. No mi dopiero dwanaście minut minęło, jeszcze mam osiem minut, a już mam prawie dwa osiem. No nie, no nie prawie, ale dla mnie na Pandorze to jest prawie dwadzieścia procent. No gdzieś...
Powody są nieważne.
Ty się tam nie śmiej, bo on cię pojedzie na solówie, będzie mieć bekę większą z ciebie. Pojechałby cię jak szmaty, gdyby nie chciało mi się ekspić.
Jasne. Dobrze, dobrze. Chcę to zobaczyć.
No to dawaj teraz z nim P V P, tu i teraz.
Do, dobra.
Dobra, daj Wojtkowi komputer.
Pojebało cię. Niech przyjdzie, to mu dam.
No co? Dobra, chcę to zobaczyć.
No to niech to przyjdzie. Daleko nie ma.
Jakbym miał u niego zastępcę, nie? To kurwa bym cię rozjebał jak gówno, nie?
<laughs> Jak nawet byś nie wiedział, to byś miał klikać.
Chuj, ja bym cię zwykłym atakiem pojechał.
Bo na przebicie pancerza na głęboko brane umki są trochę inne niż pod trutkę, nie? Wiesz o tym.
Ja wiem, nie, niestety wiem, ale no, ja jestem przyzwyczajony do trutki.
Zobacz.
Bo trutka jest dla bogów. Kurwa, nie. Cicho. Może ich pojadę. Fuck, pierwszy cios nie wszedł. Dobra. Kurwa, pojechali mnie. Kurwa, zapomniałem lekać. Dobra, kolejne cięcie za trzy, dwa, jeden.
Pięknie powierzchni grupa to
Lekacz. Dobra, właśnie wróciliśmy. E, ale postanowiłem jednak coś zmienić. Sprzedać to wszystko na szybko. Iść się uleczyć. Znowu przerwać i powitamy się na Zulusach w Karkahan. A więc dobra, idziemy to wszystko selnąć na trzy, dwa, jeden i zaraz będziemy się ruchać z Zulusami, Mulusami. Może znajdę jakąś panienkę lepszą od Zulusów. Hmm. Dupeczki, dupeczki, gdzie jesteście? O, mamy tutaj Laurę, chodź się ruchać, dobra. Yy, mam dla ciebie koniecznie... No, musisz go zobaczyć. Nie widzę u ciebie... Nie widzisz go? Jesteś jaka ślepa. Nie widzisz mojego wielkiego... Yy, tego. Mojego wielkiego miecza. Tym razem kto napisał?
Ja. Ten jebany murzynek kurwa tańczy.
Nie, ja ci tego... Ja na filmie tego nie pokazuję. Dobra, robimy kozackie cięcie i witamy się w Karkahan na Zulusach. Pompa.
<laughs> Zobacz.
Dobra, a więc tak, wróciliśmy, jesteśmy na Zulusach i mamy problemy techniczne. To, to znaczy, yy, nie ma Kachomanka na chwilę tutejszą i The Shire też gdzieś poszedł. No niestety muszę, będę prawdopodobnie musiał dokończyć ten cały odcinek yy, sam. Ewentualnie The Shire jeszcze przyjdzie Kachomanek, bardzo mało procent, że przyjdzie, zaledwie dwadzieścia, więc mówi się trudno, nie? Łuk na dwa siedem, o, od razu założę łuk z Zulusów, na pewno się przyda. I będziemy ciskać ich na auto teraz. Kurwa, ja poty sprzedałem. Boże, co ja zrobiłem? Za... Przepraszam was, przepraszam, zamoliłem trochę już. Jednak godziny, godziny dzienne robią swoje, no niestety. Nie zapomnę przynajmniej strzały zmienić. Już na tyle głupi nie będę. Na tym odcinku. dwa osiem, bijmy dwa osiem.
Yy, dobra, ubici. Muszę oszczędzać trochę potki, bo jednak mało jest ich. Yy, Kachomanek miał dużo racji, mianowicie wbiłem mniej więcej dwa osiem, dwa dziewięć, cud. Ale jest jeden minus w tym wszystkim. Przy okazji będziemy bić Asurana, gdyż jeszcze na niego dzisiaj nie poszedłem, specjalnie czekałem, aż będę mógł nakręcić dzisiejszego dnia, żeby właśnie bić Asurana z wami. Mogłem bić go już o szóstej rano, ale no o dziewiątej zasnąłem. I obudziłem się o szesnastej dzisiaj, dlatego przez cały dzień, przez cały ten długi dzień nie było żadnych filmików, ja spałem. Byłem zamulony przez całą noc, sobie grałem, próbowałem coś wykminić, stałem sobie magiem właśnie na Władku, na płaszczach obu i Fidglidzie Toloku. Tak, ja na nich stałem przez całą noc, tak trochę sobie doekspiałem. Ale strasznie to wyszło, dwa siedem mag. A, a jo, to nie jest mój ten, dobra. Pytanie, czy ja go ubiję teraz? Ubiłem i spadło zwykłe. No trudno, mówi się trudno, poniesie dalej.
Co?
Expi się jeszcze dalej. Jest siedemnasta minuta, ja w dziewiętnastej wam przerwie, dojdę na Ashura, na Asurana. Będę go bił. Pokażę lot, może dropnie coś, modlę się o łuski, bo dzisiaj właśnie Kachomankowi dropły łuski legendarne. Strasznie się tym jarał, wszyscy zazdro na dupie za niego, nie? Ogólnie trochę cienko, nie? Ale no, ziomek musi mieć lepiej, nie? A zwłaszcza to jest mój mistrz, szlachetny Kachomanek, mak Telavela, nie do rozpierdolenia. No właśnie dlatego, no, on akurat jest wart swojego, swojej gry. On gra w to w cztery lata, ale miał mniej więcej trzy lata przerwy.
Kto?
O, wróciłeś?
Kto ma ten?
Mówię o, o tym, o Kachomanku.
No nie ma trzy lata przerwy.
On ogólnie cztery lata ma konto, nie? Ale tam trzy lata nie grał około.
No.
No właśnie to powiedziałem, więc mi proszę nie przerywać. Trzeba było poczekać, aż dokończę dialog.
Ale
Nie, nie ma żadnych ale, po prostu...
powiedziałeś, że on miał trzy lata przerwy, chociaż nie miał trzy lata przerwy, tylko podzielił to na części, wiesz, że na przykład będzie było rok, potem miesiąc.
No tak, na przykład grał miesiąc, potem nie grał przez pół roku i tak ciągle, tak jakby, no. I... O, przeżyłem, kozak. Na odcinku wbiję tak mniej więcej dwa osiem dzisiaj. I, i pół może jakoś, no, liczę, liczę na pół. dwa osiem i pół. Dobra, dwa osiem mam. I zostało mi czterdzieści sekund, to już praktycznie nic nie wbiję, to już nawet nie warto próbować. Yy, wszystko to sprzedam poza odcinkiem i dzisiaj w nocy, prawdopodobnie dzisiaj będę stał na Kotołaku.
Debil.
<laughs> Nie no, żartuję, no stary, ja muszę expić, no nagrać się, no nie mogę na expić bez nagrywania, no obiecałem to obiecałem. Nie ma żadnych fast expów czy coś takiego, po prostu jest chilloutowe sobie chodzenie, gadanie i tak dalej, kilka gości specjalnych i tak dalej. Dobra. I tak myślisz, że ile będę bił Asurana?
Co?
Ile będę bił Asurana plus drop?
To kurwa?
Oj dobra, mniejszy, nie znasz się.
No to znam się, ale nie wiem, o co ci chodzi teraz.
Bo patrz, jest ten smok Asuran, nie?
No.
Ile, tak mniej więcej ile czasu będę go bił?
No to na auto go pojedziesz, nie?
No wiem, ale no łączne tam w tej siedzibie jego.
Kurwa.
T, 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 spokojnie.
Jebane gówno.
Spo, spokojnie, The Shire, spokojnie.
Ja pierdolę, dopiero bluza kurwa kupiona, a już się oblałem.
<laughs> Ja pierdolę, ty, ty jesteś debil.
No kurwa, dlatego to mówię, nie? Ja pierdolę, światło jest, światło zabił.
Dobra, rozumiem twą złość. Odcinek się jednak przedłuży, bo wolę trochę poekspić jednak, no. Jednak chcę dobić ten wyższy level. dwa osiem dwa trzy jeden. dwa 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 osiem trzy.
Dobra, nie ma śladu przynajmniej, jest zajebiście. Kurwa, jest dobrze.
Dobra, ten jest lepszy już. Yy, tropiciel, tak, zakładamy to. Wiesz, ja sobie robię E Q na razie full Zulusów, nie? I tak, kogo my tu... O kurwa. No to zaraz będziemy mieć dead, no, na zakończenie będziemy mieć tak jakby na zakończenie. O, jeszcze nas elita zajebała. Ile? sto. Jakim tu? Shredward trzydzieści cztery? Nie, ile? Zulumulu dwadzieścia, dwadzieścia trzy H P mu zostało, no, temu sto wyżej, no niestety. Dobra, widzimy się na smoku za trzy, dwa, jeden. Dobra, yy, jesteśmy przy Sir Drago. Znowu może zaprowadzić mnie do smoka. Chcę z nim walczyć, zawalczyć. Tak, zasady są jasne, chodźmy. Jesteśmy w tajemniczej grocie smoka Asurana. Zaczarowana skrzynia i gigantyczny smok Asuran kontra Shredward. Czy Shredward wyjdzie bez dra-, draśnięcia od wielkiego Asurana? Zapewne nie. Zapewne przegra. Dro-, drop na dziewięćdziesiąt procent to będzie złoto. Te gówniane dwadzieścia ka. Dobra, chodź tu, chodź tu, gigantyczny smoku. Asuran, bitwa, fight. Dobra, ile mu ściągam na hita? pięćdziesiąt pięć. siedem. I ostatni hit. Brawo. Dropnął nam ładny kluczyk. Otwieramy zaczarowanego case'a. Widzisz pełen skarbów kufer. Co robisz? Na pewno się zwycięstwo z Asuranem? Nie, no chyba nie. Wkładam klucz do zamka i sięgam po znajdujące się w nim kosztowności. Tak, i wyleciały smocze łuski. Unikatowe smocze łuski. Są, są, są nice, są nice. Unikatowe smocze łuski pięćdziesiąt, zawsze na propsach. Dobra, dziękować. Użyję sobie je. Mamy pięćdziesiąt smoczych łusek.
Nie wiem.
A nie, ty mi smocze łuski dropanie, smocze runy.
No brawo.
I mam sto piętnaście smoczych łusek. Są nice, są nice. Dobra. No to ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli wam się podobał ten odcinek z Kachomankiem i The Shire, zostawcie tego lajka, taką fapkę zajebistą. Mm, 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 mm. I ja i Szreder się z wami żegnamy. I oto Morek E U też się z wami żegna.
Na razie.
Na razie, jebać fubu so much. The Shire.
Siema, siema.